11 sierpnia na jeziorze Żukówko odbyły się zawody wędkarskie. 54 zawodników rywalizowało o puchar wójta Parchowa i księdza kapelana bytowskich wędkarzy Krzysztofa Szarego. Dużym zaskoczeniem była liczna reprezentacja kobiet, dzieci i młodzieży.
Oficjalnie podsumowanie zawodów. Chciałbym na wstępie powitać gości, tak, prezesa zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Słupsku, kolegę Teodora Rudnika. Kapelana wędkarzy księdza Krzysztofa Szarego. Dyrektora lokalnej grupy rybackiej Pojezierze Bytowskiej Gabrielę Nosińską. Przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego w Gdańsku, tak panią Joannę Wiśsomirską oraz panią Annę Przybielską. A jeszcze nie powitałem tu kolegę dyrektora Biura Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Słupsku, Andrzeja Dolecińskiego. No i bym go prosił zarówno o dalsze prowadzenie dzisiejszych zawodów.
Aha, i właśnie, pan prezes powitał wszystkich gości, w związku z tym powitamy wszyscy razem pana prezesa koła PZW Bytowa, pana Piotra Kluka. No i cały sztab organizacyjny, oczywiście z sędziami również, bo bez nich oczywiście te zawody by się nie odbyły. Również gorące brawa dla sędziów. Kiełbasy dostaną również brawa, ale to jak zjemy je wszystkie. I tak rozpoczniemy wręczenie dyplomów, nagród ufundowanych przez kapelana wędkarzy księdza proboszcza Krzysztofa Szarego za zajęcie trzeciego miejsca w zawodach wędkarskich w dyscyplinie spławikowej w kategorii młodzież. Prosimy bardzo. Trzecie miejsce Krzysztof Antoniuk.
Panią dyrektor również poprosimy.
Drugie miejsce w tej kategorii zajął Krzysztof Grobelny. Prosimy bardzo. I zwycięzcą w tej kategorii dyscypliny spławikowej zajął Jędrzej Głodowski.
I jeszcze nagrody pocieszenia dla tych, którzy nie otrzymali oczywiście pucharów, dyplomów. To specjalne nagrody wręczy ksiądz Krzysztof. Prosimy bardzo wszystkich pozostałych uczestników w kategorii młodzież. Podchodzimy do stolika. Ci, co nie otrzymali żadnych nagród, proszę bardzo. Kalendarze, wafelki, nagrody pocieszenia za udział w naszych zawodach. I jeszcze przystąpimy teraz do kategorii pań. Za zajęcie trzeciego miejsca w zawodach wędkarskich w dyscyplinie spławikowej w kategorii pań o Puchar Wójta Gminy Parchowo zajęła pani Ewelina Paszki.
Gratuluję serdecznie, cieszę się, że kobiety są tutaj tak licznie reprezentowane. Nie daj się i na przyszły rok, żeby było pierwsze.
Drugie miejsce w tej kategorii zajęła Karolina Paszki.
Serdecznie gratuluję, cieszę się, że masz taką fajną pasję. Nie daj się na przyszły rok, żeby było pierwsze.
I zwyciężczynią w tej kategorii jest Bożena Oterska. Gorące brawa dla seniorki
No serdeczne, naprawdę gratulacje, to cudowne osiągnięcie. Jeszcze, tak, jeszcze, że taka nagroda, także wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i oby w przyszłym roku było tak samo.
w dyscyplinie spinningowej. Za zajęcie trzeciego miejsca w zawodach wędkarskich w dyscyplinie spinningowej o Puchar Wójta Gminy Parchowo trzecie miejsce zajął Kazimierz Lipkowski.
Gratuluję serdecznie takiej pasji i oby w przyszłym roku było pierwsze.
Drugie miejsce w tej kategorii zajął pan Adam Dawidowski.
Gratuluję księdzu serdecznie. No ma pan fantastyczną pasję. Proszę bardzo.
I zwycięzcą tej kategorii jest Grzegorz Jankowski.
Tak naprawdę króciutko. Proszę Państwa, po raz pierwszy w tym roku lokalna grupa rybacka, a konkretnie zarząd lokalnej grupy rybackiej Pojezierze Bytowskie zdecydował, że będziemy wspierać właśnie takie zawody wędkarskie, między innymi jak tutaj się odbywają. Jesteśmy naprawdę zaszczyceni, że możemy w tym dostojnym gronie tutaj uczestniczyć i w jakiś tam sposób w postaci takich rzeczowych nagród to wspierać. Ja tutaj chciałabym powiedzieć to samo, co powiedział ksiądz kapelan, że jak widzę, że jest tyle młodych ludzi, to naprawdę z największą przyjemnością takie zawody będziemy wspierali, bo to jest cudowny, jak się okazuje, cudowne hobby, które w jakiś sposób odciąga was od komputera, od domu.
Cieszę się bardzo, że tylu uczestników było tegorocznych zawodów o Puchar Gminy, wójta gminy Parchowo. Cieszę się bardzo, że przede wszystkim, że tak dużo młodzieży wzięło udział w tych zawodach. To znaczy, że nasz sport wędkarski jest popularny i myślę, że coraz bardziej będzie zdobywał sobie zwolenników. No niestety, ja byłem przedwczoraj na Słupi, próbowałem jakąś troć złowić, poza bólem krzyża <laughs> nic nie złapałem. Tak bywa. Dlatego tym bardziej gratuluję tym, którzy dzisiaj nie zeszli o kiju. Myślę, że te skromne nagrody, a zwłaszcza te piękne puchary zachęcą Was do tego, aby jeszcze bardziej rozwijać swoje wspaniałe zainteresowania wędkarskie. Wszystkiego dobrego. Połamania kija.
Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że wójt gminy ufundował puchary, ale jak wiecie, wójt gminy ma swoje hobby, a mężczyzna bez hobby ma wartość zerową. Ma swoje hobby i to są takie silne motory i dzisiaj w Parchowie coś tam się dzieje, więc proszę go zrozumieć i proszę mu wybaczyć. Jest z nami ksiądz kapelan, ksiądz, który wędkuje. I zobaczcie, był wczoraj na rybach. I co dzisiaj zeznał?
Nie brała. Bywa, że i księdzu ryby nie biorą. No ale takie jest życie wędkarza. Ja w tym roku lansuję hasło. I to hasło na zakończenie chciałbym powtórzyć. Przyroda bez człowieka może żyć. Człowiek bez przyrody zginie. Szanujmy to wszystko, co nas otacza. Dbajmy o to, co jest naszym środowiskiem i pomagajmy środowisku, nie niszcząc go. Wszystkiego wam dobrego na rybach. Gościom za obecność serdeczne dziękuję i Bóg zapłać. Wszystkim wam dużo zdrowia. Do zobaczenia na zawodach, do zobaczenia w innych miejscach, na innych uroczystościach. Bądźmy zawsze tam, gdzie dzieje się dobro. Wszystkiego wam dobrego.